Dzień dobry, witam Was serdecznie. Moi drodzy, naturalnie, że naturalnie jesteśmy w poniedziałek o godzinie osiemnastej. Mówimy o zdrowiu, o substancjach, które nam w tym pomagają, które wspomagają nasze organizmy w tym, żebyśmy byli zawsze pełni energii, uśmiechnięci i zadowoleni. I słuchajcie, żeby rzeczywiście słowo długowieczność nie było tylko i wyłącznie pustym frazesem, pustym słowem, ale rzeczywiście świadczyło o tym, jak, jacy jesteśmy, jak postrzegamy naszą przyszłość i jaka ona rzeczywiście będzie. I chociaż być może dla większości osób, które teraz mnie słuchają, no myślicie sobie, no nie, no to to jest raczej mało prawdopodobne, mówiąc delikatnie, to mam nadzieję, że dzięki temu, że będziemy się widywali codziennie, co poniedziałek, przepraszam, co tydzień, co poniedziałek o godzinie osiemnastej, to za jakiś czas zmienicie zdanie, bo zaczniecie wprowadzać do swojego życia zdrowe nawyki. Takie, które rzeczywiście pomogą Wam na co dzień w tym, żeby się cieszyć tym, że po prostu czujecie się świetnie, bo to jest naprawdę, kochani, bardzo, bardzo, bardzo ważne. Dzisiaj o koenzymie Q dziesięć, to tak zaraz zaczniemy oficjalnie, ale już mówię, że tutaj powiemy sobie dzisiaj o takiej pigułce informacyjnej, jeżeli chodzi o koenzym Q dziesięć, bo no jest to substancja, o której można byłoby mówić naprawdę bardzo, bardzo długo, ponad sto badań naukowych, udowodnione właściwości, bardzo szeroko stosowane, stosowana substancja w wielu różnych dolegliwościach, przypadkach, łączona oczywiście z innymi, po to, żeby się lepiej wchłaniała, więc jakby tutaj jest mnóstwo rzeczy do omówienia. Skupimy się oczywiście na tym, co jest najważniejsze i cieszę się, że jesteście ze mną na żywo i kochani, zadawajcie pytania, tak? Pamiętajcie, że teraz przez te trzydzieści minut jestem tutaj dla Was, tak jak zawsze co poniedziałek i jestem po to, żebyście mogli na żywo zadać mi pytanie. Jeżeli oczywiście będzie taka sytuacja, że ktoś z Was chciałby zadać to pytanie później, to zapraszam albo bezpośrednio do mnie, można napisać na adres e-mail zdrowie małpa zuzanna rzepecka kropka com, albo na przykład odezwać się do mnie w social mediach, na Instagramie czy na Facebooku Zuzanna Rzepecka, naturoterapeutka. Tak się nazywają moje kanały, moje profile. Dobrze, moi drodzy, myślę, że nie ma co przedłużać tego nieoficjalnego wstępu, więc witam Was serdecznie na kolejnej transmisji w Radiu Wataha, naturalnie, że naturalnie. Dzisiaj będzie o koenzymie Q dziesięć, o tym, w jaki sposób działa na nasze organizmy, dlaczego tak działa, dlaczego tak genialny jest to koenzym, czyli substancja, która rzeczywiście wspomaga świetnie nasze organizmy i to nie tylko w tym, żebyśmy lepiej wyglądali, ale żebyśmy rzeczywiście o wiele lepiej się czuli i funkcjonowali na co dzień. Jeżeli dla Was na dzisiaj, na teraz uważacie, że jest to niemożliwe do osiągnięcia, to mam nadzieję, że po dzisiejszej, dzisiejszej transmisji zmienicie zdanie.
Hmm. Moi drodzy, koenzym Q dziesięć, czyli substancja, która mówi się, że jest to substancja witaminopodobna, więc nazwijmy to po prostu tę substancję koenzymem, czyli koenzym Q dziesięć. Q dziesięć to substancja, która wspomaga nasze organizmy naprawdę bardzo szeroko. I teraz może zacznijmy od tego, w jaki sposób w ogóle działa na nasze organizmy, czyli w jakich procesach bierze udział, bo myślę, że jest to ważne, żeby od tego zacząć, żeby zdać sobie sprawę, o czym my tak naprawdę mówimy. Słuchajcie, po pierwsze uczestniczy w oddychaniu komórkowym, czyli w reakcji utleniania. To jest bardzo, bardzo istotne po to, żeby rzeczywiście nasze organizmy dobrze funkcjonowały, a pamiętajmy, że nasz organizm to są biliony, tryliony komórek, tak? Czyli na poziomie komórkowym każda z nich powinna działać, każda komórka powinna działać jak najlepiej, więc bierze udział, uczestniczy udział w oddychaniu, oddychaniu komórkowym, tak zwana reakcja utleniania i redukcji, czyli produkcja energii, moi drodzy. No i właśnie, i tutaj jeżeli chodzi o tą energię, to można powiedzieć, że taki drugi punkt tego, o czym my sobie tutaj dzisiaj mówimy, słuchajcie, niedobór koenzymu Q dziesięć powoduje niedostateczne stężenie A T P, czyli obniżone generowanie energii w komórkach. I oczywiście to będzie skutkowało zmniejszoną sprawnością tych komórek, narządów, czyli układów, czyli całego organizmu, czyli po prostu nas na co dzień. Tak? Czyli popatrzcie, że gdybyśmy od razu mieli sobie przełożyć to z polskiego na nasze, to co? Koenzym Q dziesięć, mówiąc oczywiście w bardzo dużym skrócie, dodaje nam energii. Po trzecie, moi drodzy, bardzo ważna rzecz, jest antyoksydantem i to naprawdę silnym antyoksydantem. Więc jeżeli, jeżeli chcemy zwalczać stany zapalne w organizmie albo im przeciwdziałać, jeżeli chcemy rzeczywiście skutecznie zadbać o nasz organizm na co dzień, a wiemy, że rzeczywiście jeśli chodzi o stany zapalne, one się oczywiście będą tworzyły um, praktycznie codziennie, ale jeżeli odpowiednio o siebie dbamy, to rzeczywiście będzie ich dużo mniej i organizm silny będzie mógł zwalczać je na bieżąco, tak? Bo tak właśnie jesteśmy skonstruowani, by tak było. I słuchajcie, skoro dostarczamy sobie takiego koenzymu Q dziesięć, czyli bardzo silnego antyoksydantu, to oczywiście neutralizujemy sobie wolne rodniki, czyli y, przyczynia się wtedy koenzym do zachowania równowagi procesów utleniania i redukcji. Czyli znowu zarówno na tym poziomie komórkowym, jak i jakbyśmy mieli go sobie rozszerzyć na te kolejne poziomy, czyli na narządy, układy, na cały organizm, kochani, wtedy cali sprawnie po prostu funkcjonujemy. I to się przekłada i narządowo, i na to, jak my się czujemy i w związku z tym, jak my też na co dzień funkcjonujemy, bo pamiętajcie, że zawsze musimy na siebie popatrzeć w ten sposób, czy też w, jeżeli chodzi o właściwości, jakie ma dana substancja. Patrzymy oczywiście i czytamy sobie opracowania jakieś naukowe czy medyczne, mniej lub bardziej naukowe, słuchajcie, które traktują przedmiotowo bardzo mocno substancję, tak? Czyli działa tak, działa się, zażywa się w kierunku takim, a nie innym i tak dalej. Natomiast pamiętajcie, że jeżeli rzeczywiście coś działa jako silny antyoksydant, jeżeli przyczynia się do procesów utlenienia redukcji, jeżeli powoduje, że komórka ma więcej energii, to nasz organizm cały ma więcej energii, a co za tym idzie, my lepiej funkcjonujemy w pracy, mamy lepszą pamięć, koncentrację, więcej nam się po prostu chce. Tak? To są tego typu elementy, które będziemy zauważali później w swoim codziennym, codziennym życiu. Po czwarte, bardzo ważna rzecz, jest, ten koenzym jest obecny w błonie komórkowej i stabilizuje ją. Czyli popatrzcie, jak bardzo mocno mm, albo obecność tej substancji, albo jej brak będzie miało wpływ na funkcjonowanie naszego organizmu. I koenzym chroni przed utlenieniem wielonasycone kwasy tłuszczowe, lipidy, fosfolipidy. Czyli słuchajcie znowu, jeżeli chodzi właśnie o odpowiedni poziom kwasów tłuszczowych, które są potrzebne naszemu organizmowi, to tutaj koenzym Q dziesięć bardzo ładnie w tym nam pomoże. No i po piąte, tak, powiedzmy, że mamy tutaj takich pięć głównych obszarów, na które myślę, że rzeczywiście należy zwrócić uwagę. Zapobiega, zapobiega wypływowi magnezu, wapnia, witaminy K, czyli szczególnie korzystnie wpływa na kanały wapniowe. I słuchajcie, tutaj znowu z jednej strony mamy funkcjonowanie układu kostno-stawowego, ale z drugiej strony mamy układ krążenia, tak? Układ naczyń krwionośnych i mięśnia sercowego. I być może już słyszeliście kiedyś o tej substancji, o koenzymie Q dziesięć, właśnie odnośnie funkcjonowania narządu pod tytułem serce. Jeżeli tak, jeżeli w ten sposób głównie kojarzy Wam się ta substancja, to oczywiście jak najbardziej prawidłowo.
No i słuchajcie, gdybyśmy mieli sobie powiedzieć, w jaki sposób mamy zadbać o to, żeby codziennie dostarczać tej substancji naszemu organizmowi. No tutaj niestety, ale jeśli chodzi o dietę, czyli jakby o taki podstawowy, podstawową formę podaży wszystkich związków, które są potrzebne naszemu organizmowi, tak? To już jakby no nic bardziej podstawowego nie ma. Wiadomo, że każdy z nas na co dzień je i tę dietę możemy wzbogacić na tyle, dieta, czyli nasz po prostu styl odżywiania się na co dzień, tak? To nie chodzi o to, że, że jeden ma taką, drugi inną, tak? Ale to, jak się żywimy na co dzień, możemy sobie na tyle wzbogacić, że rzeczywiście pewne substancje będą dostarczane w odpowiedniej ilości. Jeżeli chodzi o koenzym Q dziesięć, no niestety, ale generalnie występuje on naprawdę w śladowych ilościach w pożywieniu. Na pewno znajdziemy go w mięsie, w rybach, w orzeszkach ziemnych, szpinak, brokuły tutaj też jak najbardziej. Rabarbar też można podgryzać, też na pewno troszeczkę koenzymu Q dziesięć dostarczymy. No ale należy pamiętać o tym, że niestety, ale koenzym Q dziesięć nie lubi obróbki termicznej, czyli będzie się utleniał i w ogóle jest to substancja, która się dosyć szybko utlenia, więc tutaj też w, we wszystkich produktach, które już nam, mówiąc kolokwialnie, dłużej leżą w lodówce, tak, i dłużej czekają na to, żebyśmy je w końcu spożyli, no to musimy wiedzieć o tym, że nawet jeżeli są to, jest to jedzenie, które teoretycznie zawiera w sobie koenzym Q dziesięć, to im dłużej ono leży, tym niestety będzie miało mniej tej substancji. Więc w tym momencie, gdybyśmy mieli popatrzeć pod kątem dietetycznym, może się to wydawać i rzeczywiście jest troszeczkę problematyczne, żeby dostarczyć odpowiednią ilość tego koenzymu w organizmie. Oczywiście to też nie jest tak, że nasz organizm sobie sam nie wytwarza tego koenzymu, bo oczywiście to robi, ale z wiekiem mamy go coraz mniej. Tak? Czyli myślę, że tak jak trzeba na to spojrzeć też szerzej, czyli inne substancje również, po prostu z wiekiem mamy ich coraz mniej, bo też organizm jakby już ze względu na swój przebieg <laughs> potrzebuje po prostu większego zaopiekowania, tak? To jest dokładnie tak samo jak z samochodem. Samochód jak jest nowy, robimy sobie raz do roku przegląd, tam jakieś tylko drobne wymiany i nic się nie dzieje. Natomiast jak już jest starszy, to jednak te części trzeba wymienić. U nas wystarczy tylko i wyłącznie dbać o wszystkie części cały czas, bo pamiętajmy, że my nie mamy części zamiennych, tak? Więc chodzi o to, żeby rzeczywiście dbać o to na co dzień. Więc skoro mamy z wiekiem coraz mniej tego koenzymu, a no, niektórzy mówią, że około trzydziestego piątego roku życia, wtedy już mamy go mniej, Ja uważam, że zdecydowanie szybciej, skoro od dwudziestego, dwudziestego piątego roku życia rzeczywiście w naszych organizmach następuje już proces starzenia się, to wtedy też już powoli koenzym Q dziesięć zaczyna nam maleć w organizmie. Jest go po prostu coraz mniej z jednej strony, a z drugiej strony z wiekiem organizm go potrzebuje coraz więcej. No i teraz pytanie, co w takim razie zrobić, żeby rzeczywiście uzupełnić, tak? Oczywiście cały czas dbamy o dietę. To, to jakby myślę, że to jest rzecz zupełnie normalna, naturalna, o tym zawsze pamiętamy, bez względu na to, w jakim jesteśmy wieku, że rzeczywiście dieta to jest taka podstawa, tego się po prostu trzymamy i tyle. No ale słuchajcie, gdybyśmy mieli jeszcze popatrzeć, bo jak to jest właśnie z tym koenzymem Q dziesięć? Czy rzeczywiście u każdego mniej więcej w tym samym wieku potrzebna jest ta sama dawka, czy też może są osoby, które potrzebują, chociaż są młodsze, potrzebują szybciej tego koenzymu? Jeżeli zadajecie sobie to pytanie, to odpowiedź brzmi tak. Koenzym Q dziesięć jest konieczny jest zwłaszcza do prawidłowej pracy tych organów, które do funkcjonowania potrzebują dużo energii, tak? Bo skoro już sobie powiedzieliśmy o tym i chcę właśnie, żebyście też sobie tak logicznie to wytłumaczyli, że jeżeli um, przyczynia się do produkcji energii, to y, też te, te organy, które potrzebują zdecydowanie więcej energii, będą też potrzebowały więcej koenzymu Q dziesięć. Słuchajcie, czyli co to właśnie będzie? Organ na pewno ten, o którym już sobie dzisiaj powiedzieliśmy, czyli serce, tak? I mięśnie szkieletowe, czyli słuchajcie, te mięśnie, które rzeczywiście potrzebują bardzo dużo energii, one po prostu praktycznie cały czas pracują. Mięśnie szkieletowe wiadomo, że będą sobie odpoczywały wtedy, kiedy my śpimy, natomiast nasze serce bije cały czas. I musimy sobie też powiedzieć o tym, że jako antyoksydant, to jest jeszcze też istotne, koenzym Q dziesięć ma właściwości antynowotworowe. Tak? Oczywiście w połączeniu z innymi substancjami w odpowiedniej ilości, tu już mówimy o, o odpowiednim prowadzeniu takiej osoby, tak? Natomiast rzeczywiście też ma takie właściwości, na pewno sprzyja temu, by wspierać organizm w takich sytuacjach. Przeciwsta-, przeciwdziała powstawaniu złogów cholesterolowych w tętnicach. Niezwykłą właściwością Q dziesięć są jego zdolności naprawcze, czyli nie tylko przeciwciała, przeciwdziała on negatywnym zmianom, ale też jest w stanie je niwelować. I słuchajcie, jeżeli interesuje Was ten temat, bo tutaj odnośnie tego naprawdę można mówić bardzo długo, to o szeroko mówiłam o tym już jakiś czas temu. I na moim kanale na YouTube Zuzanna Rzepecka, naturoterapeutka, tak on się nazywa. Znajdziecie film o samym koenzymie Q dziesięć, jak i film o niwelowaniu negatywnych skutków statyn, gdzie bardzo szeroko omawiam ten temat i oczywiście również w połączeniu z koenzymem Q dziesięć, który jest tutaj po prostu no, nieoceniony, więc jak najbardziej go wtedy stosujemy. No i słuchajcie, wracając do tych niedoborów i do tego, co sobie powiedzieliśmy, że być może są osoby właśnie, które mimo młodego wieku będą potrzebowa-, potrzebowały większych ilości koenzymu Q dziesięć. I kto to jest? Słuchajcie, niedobory powstają też u osób, które intensywnie trenują sport. Tak? To nie, nie mówię o tych osobach, które po prostu profilaktycznie o siebie dbają i na przykład dwa razy w tygodniu, czy też trzy razy w tygodniu idą na siłownię, pobiegają trochę, czy wskoczą na rower, ale mówię o tych osobach, które rzeczywiście intensywnie, codziennie uprawiają sport, czy na przykład też pracują fizycznie i wtedy im intensywniej pracuje organizm, tym więcej zużywa składnika. Tak? To jest jakby też, myślę, takie naturalne, logiczne. To osoby, które są schorowane i te osoby, które żyją w zanieczyszczonym środowisku. Moi drodzy, to są osoby, które bez względu na wiek na pewno będą potrzebowały większe ilości koenzymu Q dziesięć. I na to też należy zwrócić uwagę, jeżeli rzeczywiście skutecznie chcemy o siebie zadbać. Tutaj bardzo też podkreślam to, że w przypadku sportowców jest to naprawdę bardzo istotna substancja, na którą na pewno powinni zwrócić uwagę. Ja kiedy konsultuję sportowców, kiedy jakby przygotowuję dla nich programy zdrowotne pod kątem tego, żeby rzeczywiście jakby mięśnie optymalnie pracowały, żeby była ich wydolność, wydajność jak największa, to między innymi tego typu substancje bierzemy pod uwagę, ponieważ jest to konieczne w tym, żeby rzeczywiście te efekty sportowe później, tak, były jak najlepsze, a nie, mo- nie możemy zapomnieć o tym, że im więcej tych substancji, które rzeczywiście są potrzebne organizmowi, tych naturalnych, tym lepiej funkcjonujący cały organizm i również jeżeli chodzi pod kątem sportowym, pod kątem wyników sportowych po prostu. No i słuchajcie, jeżeli jesteśmy na tym etapie, że już wiemy, co robi ten koenzym Q dziesięć, wiemy, że um, powinniśmy go spożywać oczywiście w, w, w diecie jak najbardziej, ale nie jesteśmy w stanie w stu procentach tego zapewnić, to w takim razie w jaki sposób jeszcze? No, myślę, że tutaj odpowiedź jest jak najbardziej prosta. Oczywiście, że musimy go po prostu dosuplementować. No i teraz oczywiście jest to pytanie, które zazwyczaj jest do mnie kierowane. No dobrze, to w takim razie jaki suplement wybrać?
Dożyliśmy czasów, kiedy myślę, że większość z nas już wie o tym, że należy się suplementować. Tak? To już nie jest takie novum, tu już nie musimy sobie tłumaczyć tego, że rzeczywiście ta suplementacja praktycznie na co dzień już jest nam niezbędna. Natomiast w przypadku koenzymu Q dziesięć należy zwrócić też na pewne rzeczy, pewne istotne substancje, które powinny mu towarzyszyć, po to, żeby rzeczywiście miał odpowiednie działanie w organizmie, odpowiednio się wchłaniał i żeby rzeczywiście działał tak, jak powinien. I tutaj, jeśli chodzi o produkty, które są na rynku, na pewno polecam Wam, aby zwrócić uwagę po pierwsze na dawkę w kapsułce. Zauważyłam, analizując, a, a wierzcie mi, że tych analiz zrobiłam całą masę, analizując różne suplementy dostępne na rynku, słuchajcie, różnią się oczywiście bardzo mocno ceną i zazwyczaj jest tak, że laik wybiera ten produkt, który po prostu jest tańszy, tak? No bo jeżeli mamy w ręce dwa produkty, jeden nazywa się koenzym Q dziesięć, drugi nazywa się koenzym Q dziesięć, jeden kosztuje pięćdziesiąt złotych, a drugi sto pięćdziesiąt, no to wiadomo, że który wybierzemy. No ten tańszy, tak? Jeżeli nie zwracamy uwagi dokładnie na szczegóły, na skład, na to, ile miligramów jest w kapsułce, a bardzo często tego nie robimy, bo po prostu nie wiemy o tym, że należy to również porównać, no to okazuje się, że wybieramy tańszy, ale tak naprawdę o wiele mniejszą dawkę i tak naprawdę gorszy, też często jakościowo. Więc to jest istotne, żeby na to zwrócić uwagę. Według mnie dawka dzienna dwieście miligramów to jest takie optimum, które należy spożywać, jeżeli rzeczywiście chcemy mieć efekty. Oczywiście mówię tutaj o działaniu profilaktycznym, ale też nie tylko, bo jeżeli chodzi o osoby, które chcą rzeczywiście bardziej zadbać o układ krążenia, to jak najbardziej taka dawka jest, jest dobrą dawką. Ja taką dawkę profilaktycznie sobie stosuję i naprawdę genialne efekty są w organizmie, świetnie się dzięki temu czuję i jakby widzę, że, że ta dawka jest jak najbardziej odpowiednia. Mniejsze dawki też oczywiście będą miały sens, ale na pewno już nie aż taki mocny, duży i korzystny wpływ w organizmie, jak ta taka według mnie optymalna dwieście miligramów. Słuchajcie, w połączeniu z L-karnityną, z witaminą B jeden, z witaminą B sześć, z kwasem nikotynowym, z witaminą E i z selenem. I dopiero wtedy koenzym Q dziesięć plus wszystkie te substancje, o których teraz powiedziałam, według mnie tworzą taki idealny zespół, który rzeczywiście będzie bardzo korzystnie działał w naszym organizmie. No i teraz tak, jeżeli chodzi o, o Przeciwwskazania, bo myślę, że to jest też istotne. Jeszcze o tym sobie powiedzmy, póki przejdę do tego jeszcze, żeby powiedzieć, jaki konkretnie produkt. Słuchajcie, przeciwwskazania. Bardzo, bardzo istotna rzecz. Tutaj na tyle, na ile już sprawdzono koenzym Q dziesięć, a rzeczywiście jest to substancja, którą wielokrotnie sprawdzono pod różnym kątem i właściwości przeciwwskazań również. Słuchajcie, pamiętajcie o tym, że może wchodzić w interakcję z warfaryną, tak? Czyli lekiem przeciwzakrzepowym, ponieważ z uwagi na, to, na podobieństwo budowy do, do witaminy K, czyli budową troszkę przypomina witaminę K, w związku z tym, jeżeli zażywamy leki przeciwzakrzepowe, może jeszcze koenzym Q dziesięć pobudzić, zintensyfikować ich działanie w organizmie. I no niestety nie będzie to korzystny efekt. W związku z tym wtedy też musimy oczywiście skonsultować albo już tak naprawdę podjąć decyzję, bo tu myślę, że nie ma co konsultować, bo jeżeli po prostu zażywacie leki przeciwzakrzepowe, nie powinniście suplementować koenzymu Q dziesięć. Oczywiście, jeżeli zakończycie lekoterapię, możecie wtedy po jakimś czasie śmiało włączyć do swojej codziennej diety koenzym Q dziesięć. Więc to jest bardzo ważna informacja i moi drodzy, pamiętajcie o tym z tego tytułu, że bardzo często mówi się o substancjach, które rzeczywiście genialnie działają w naszym organizmie, ale bardzo rzadko, albo nie zawsze przynajmniej, mówi się o tym, że rzeczywiście mogą działać też w jakiś sposób negatywny. Więc myślę, że warto o tym przypominać, po to, żeby rzeczywiście jakby mieć tego świadomość i mieć to gdzieś z tyłu głowy, tak? I jeżeli chodzi o koenzym Q dziesięć, który ja sama zażywam i który najczęściej ja polecam, właśnie ze względu na dawkę, ze względu na towarzystwo wszystkich innych substancji, które, które zawiera ten produkt w jednej kapsułce i tutaj nie muszę, nie musimy wtedy brać garści różnych kapsułek, to po pierwsze, a po drugie wyszłoby nas to też o wiele, wiele drożej, gdybyśmy sobie tak chcieli to wszystko pozbierać. Więc słuchajcie, macie teraz na pasku ten koenzym, który ja najbardziej lubię, macie też kod rabatowy, więc myślę, że to będzie taki rabat, który każdego usatysfakcjonuje, więc dzielę się tym, czym dzisiaj, czym dzielę się z każdym swoim klientem, czyli możecie sobie kupić coś, co jest naprawdę bardzo dobrej, dobrej jakości i w dużo niższej cenie. Co jest też istotne, pamiętajcie o tym, że jak suplementujecie koenzym Q dziesięć, on pięknie rozpuszcza się w tłuszczach, więc Oczywiście suplementujemy go sobie podczas posiłku. Jeżeli ktoś potrafi, a myślę, że większość z nas tak, to nie popijamy po prostu wodą, tylko w trakcie posiłku po prostu połykamy sobie razem z posiłkiem, z pożywieniem, które mamy w buzi. Ja tak praktykuję i bardzo fajnie mi się to sprawdza. Tym bardziej, że też pamiętajmy o tym, że jeżeli mamy suplementować, a większość suplementów powinniśmy spożywać podczas posiłku, to, a podczas posiłku nie powinno się pić, a przynajmniej większość osób nie powinna, więc jakby tutaj jest też dużo ale, ale powiedzmy, że musimy w jakiś sposób pewne rzeczy ogólnie omówić, to wiadomo, że lepiej jest, żebyśmy nie pili dużej ilości wody w trakcie, tak, żeby nie neutralizować trawienia w żołądku. W związku z czym dobrze byłoby, żeby nie popijać sobie kapsułki. Więc to takie ogólne informacje, które według mnie są najważniejsze i mam nadzieję, że przydadzą Wam się nie tylko na dziś, nie tylko na najbliższe miesiące, ale na wiele, wiele, wiele lat do przodu. Hmm. No, dokładnie tak, więc śmiejmy się, uśmiechajmy się i cieszmy się z tego, że rzeczywiście mamy mnóstwo substancji wokół siebie, mnóstwo metod, mnóstwo jakby różnych rozwiązań, które możemy wprowadzić do swojego życia po to, żeby rzeczywiście cieszyć się tym dobrym zdrowiem cały czas, a jeżeli już jesteśmy na takim etapie, że no, musimy o to zdrowie bardziej zadbać po to, żeby je odzyskać, to rzeczywiście możemy to zrobić. Możemy się skutecznie wspierać w tym, żeby jak najszybciej dojść do pełni zdrowia, bo jest to możliwe. Słuchajcie, jestem z Wami jeszcze chwilę na żywo, więc jeżeli macie ochotę zadać jakieś pytania, ja widzę Wasze komentarze, więc śmiało piszcie, ja chętnie odpowiem. Jeżeli nie będzie żadnych komentarzy, no to uznaję, że temat jest na tyle, choć ogólnie to jednak szczegółowo omówiony w tych najważniejszych kwestiach, że rozumiecie ten temat, wiecie o co chodzi, wiecie już na ile jest to też ważne, istotne. Ja myślę, że głównie też teraz popatrzcie, że już jest jesień. Mamy coraz mniej słońca, mamy coraz, coraz bardziej takie szare dni, aż popatrzyłam sobie przez okno, szare, ponure i to też dla większości z nas wiąże się z tym, że jednak ta energia u nas spada, tak? Nie czujemy się tacy w wigorze, nie, nie czujemy tego powera, jak to się mówi, tak? Tylko jednak gdzieś tam też razem z tą naturą chce nam się troszeczkę więcej spać, więcej odpoczywać, a często nie jesteśmy w stanie sobie na to pozwolić. Więc zamiast sięgać po kolejną kawę, kochani, jak najbardziej możecie sięgnąć na przykład po suplementację koenzymem Q dziesięć. Oczywiście nie oczekujmy, że w ciągu dwóch czy trzech dni rzeczywiście ten poziom energii poszybuje nam w, bardzo mocno w górę. Natomiast rzeczywiście suplementacja koenzymem Q dziesięć i zadbanie o to, żeby rzeczywiście był w naszej diecie jak najczęściej, to jest genialny pomysł i jeżeli chcecie wiedzieć więcej na temat pobudzania się albo inaczej, na temat tego, jak kawa na nas wpływa, bo to jest też istotne, jak kawa wpływa, dlaczego nas nie pobudza. Jeżeli macie ochotę wiedzieć, jak to dokładnie wygląda, to oczywiście zapraszam Was, bo już zaczynam cykl cosobotnich spotkań. Przez trzydzieści minut rozmawiamy na tematy takie bardzo konkretne, zdrowotne oczywiście, jak wspieramy zdrowie, co robimy, czego nie robimy. No i w najbliższą sobotę, czyli słuchajcie, patrzę sobie na kalendarz, drugiego, tak, drugiego października o godzinie dziesiątej na Facebooku będzie transmisja na żywo, gdzie powiem Wam, dlaczego kawa nie pobudza i w jaki sposób, co zrobić, żeby rzeczywiście się pobudzić. Więc to są takie tematy, które myślę, że są bardzo ważne dla każdego. To nie jest kwestia tego, że ktoś powinien o tym wiedzieć, a ktoś nie. Myślę, że każdy powinien wiedzieć, bo na pewno dla niektórych osób będą to przełomowe informacje. I uważam, że jeżeli te osoby wdrożą to rozwiązanie, o którym powiem w sobotę, może się okazać, że naprawdę to będzie milowy krok w tym, jak się poczują i jak właśnie ich energia też dzięki temu wskoczy w górę. Ale o tym można się przekonać tylko wtedy, jak się działa, czyli wprowadza się jakieś zmiany. Więc słuchajcie, nie tylko słuchamy, nie tylko notujemy, ale też rzeczywiście działamy pod kątem tego, żeby rzeczywiście czuć się codziennie dużo lepiej, żeby mieć dużo energii, dużo uśmiechu, dużo chęci do działania i chęci do życia. Słuchajcie, wszystkiego dobrego i do zobaczenia za tydzień. Pa, pa!